Janorix, powiem ci, że Justin ostatnio odwala, jakby jej leki nie działały. Najpierw na całe centrum handlowe krzyczy, że nadeszła godzina sądu, potem zaczęła nam mówić, jak bardzo chciałaby pozbawić życia tę jedną osobę. Dziwna jest.
Wszyscy wiemy, że Justin jest dziwna, nie widzowie?
Co dzisiaj nagrywamy?
Big James Fair Shop. Tylko od razu ostrzegam, że to może być taki odcinek, który niezbyt ci się spodoba.
A niech ci będzie intro, a potem oglądajmy.
We Itoba ya bizobe I wish and no way. And I tobu itobu how it's such a cat say usa ukin sebe maduni sebe when
Śmieszy mnie to, że Justin robiąc to myślała, że kiedykolwiek będzie wstawać o szóstej z własnej woli. Nie wierzę w to.
Potem pojedzie do sklepu.
Nawet jeśli! Kiedy na Piotrkowskiej otwierają się sklepy? Ósma, dziewiąta? Nie wiem, ale chyba sprawiedliwość nie musiała wstawać tak wcześnie.
Moja nowa książka podobno jest istnym bestsellerem.
Dla tych, co nie wiedzą, o co chodzi z tym Sewerynem, to jest ideał chłopaka Justin. Oczywiście jest też pisarzem, bo ta pierniczona schizofreniczka jak nie wie, kim ma być dana postać, to tworzy ją pisarzem.
A ja tam lubię Seweryna, fajny jest.
Jego jedyny minus to, że jest facetem.
Co ty masz do facetów?
Bawi mnie jedna kwestia, która pojawi się w czwartym odcinku. W sensie znam tylko swoje kwestie. Nie wiem jeszcze, o kim to będzie, ale brzmiało to coś w stylu zerwij z nim, zostań osobą feminoseksualną. Więc Justin wie, że ja nienawidzę mężczyzn i to wykorzystuje.
Nie odpowiedziałaś na moje pytanie.
Bo jest głupie.
Sama jesteś głupia.
Jak jasnowidzka może być głupia? Widzę więcej niż ty, siło nieczysta.
Jasmin dzisiaj do mnie dzwoniła. Mówiła, że dzisiejszy dzień będzie bardzo dziwny.
I wchodzę ja cała na biało.
Nie będziecie w tym odcinku.
A no tak, zapomniałam.
Strasznie mi się podoba klimat tego miejsca. Czuję się tu jak w domu. No widzisz, a na początku byłaś złej myśli.
Wtedy byłam młodsza i głupsza. Justin i tak nigdy nie wyrośnie z głupoty.
A mi się wydaje, że jest sprytniejsza niż wszyscy zakładają.
Zobaczymy, może kiedyś pokażę swój spryt, bo jak na razie nikt nie zauważył oczywistej oczywistości.
Czyli czego?
To akurat widzowie muszą sami odgadnąć. A mnie niepokoi tamten typ w czarnym kapturze. Wydaje mi się, że będą z nim kłopoty.
Obstawiaj, kim on jest. Odpowiedź A. Seweryn. Odpowiedź B. Roy Osiris, o którym była mowa w pierwszym odcinku. Odpowiedź C. Fernando. Odpowiedź D. Jakaś nowa postać.
Myślę, że to jakaś nowa postać.
Definitywnie?
No tak.
To oglądajmy, a zaraz się przekonamy.
No zobacz, wszyscy wyszli, tylko on został. Nie, nie! Czy jednak ten przeklęty Rojo? Czy Justin była pijana, gdy wymyślała fabułę?
I mówiła, że pomysł się jej przyśnił.
A, to wiele wyjaśnia.
Ha! Przecież nie jesteś taka odważna. Czemu nie krzyczysz? Czemu nie próbujesz krzyczeć? Czy to przez tą taśmę na ustach? Ha! Zasługujesz na to! Zasługujesz! Zabiję cię.
A to były wspomnienia Sprawiedliwej, bo wiecie, Rojo ją kiedyś porwał i torturował, dopóki nie wydarzyło się to, o czym była mowa na początku pierwszego odcinka, czyli ten film pokazujący grzechy Rojo.
Okropność, ta chora schizofreniczka myślała, że ja tego nie obejrzę. Myliła się.
Głowa do góry, ten odcinek jeszcze nie jest taki zły, a następny będzie gorszy.
Co? Aaaa! Co? Nie, błagam, królowo, zabierz mnie stąd, bo ja to zaraz wykituję.
Spokojnie.
Janorix, mówimy o facecie, którego pierwowzór był moim adopcyjnym ojcem. A to był bardzo przemocowy facet. W dodatku homofob i transfob. Nienawidzę go, bo on nienawidził mnie. Przynajmniej przez te kilka miesięcy przed moją ucieczką od niego.
Rozumiem, że to dla ciebie bolesne.
Tak, właśnie, nienawidzę swojego życia.
A tak w ogóle to gdzie jest Fernando?
Fernando ma nową pracę. Nie wiem, czy wiesz, ale kiedyś studiował medycynę. Poza tym ma niezłą smykałkę do nauki języków, dlatego został lekarzem, jak jego ojciec. Mówił, że od zawsze marzył, aby ratować ludzkie życia.
Ale pędzą i te rzeczy, co mijają, się powtarzają. Justin, podrapuj te swoje hobby, bo coś ci nie wychodzi. Ach, tak, Emendi, zabij go!
Ech, Jasmin, nie mów tak, bo możesz się zawieść.
Zamilcz, siło nieczysta!
Może rzeczywiście przestań. Edna, on chyba chce nam coś powiedzieć.
Nie, nie przestawaj, Emendi, niech on cierpi!
Och, dziękuję. Chciałem was tylko poprosić o pomoc.
Pomoc? Po tym, co nam zrobiłeś? Nie wstyd ci?
Trochę wstyd, ale co mam zrobić? Przez internet nie dałem rady się skontaktować z królową. Tylko wy możecie mi pomóc.
A daj ta spokój, Justin jest dziwny jak nie wiadomo co.
To wygląda, ale naprawdę teraz jeszcze bardziej nie chcę umierać. Jak ktoś mnie znajdzie, to mnie zabije. Nie tak łatwo mnie zabić, ale wiecie, o co chodzi. Jestem przeklęty.
A gościu zasługuje na śmierć.
Widzowie, jak coś, to Jasmin często życzy innym śmierci, zwłaszcza temu gościowi, więc spokojnie, wszystko u niej okej.
No jaha. Mogę coś powiedzieć?
No dobra!
Ja myślę, że jeśli Rojo postanowi się zmienić, to możemy mu pomóc.
Nie! Żyję w totalnym psychiatryku!
Spokojnie, Emendia też, zwłaszcza z dwoma siostrami schizofreniczkami.
Możesz przestać nas tak nazywać?
Ja po prostu stwierdzam fakt.
W sumie, Siris, masz szczęście, że sprawiedliwa tu była. Inaczej bym się nie zgodziła. Ale pamiętaj, jeśli ona przez ciebie zapłacze, doprowadzę cię do takiego stanu, że nawet płakać nie będzie.
A to mi się akurat podoba. Doprowadzenie Roju do losu gorszego od śmierci jest moim marzeniem.
Ale to raczej się nie wydarzy.
Czemu?
Czytałaś te swoje kwestie do trzeciego odcinka. Wiesz już, co się wydarzy.
Jak się czytałam, miałam nadzieję, że to nie o Rojo.
No ale jest Roja. Sorry, Gienia, świat się zmienia.
Co tu się właśnie wydarzyło?
To samo chce mi się powiedzieć.
Sorry, Seweryn, wola sprawiedliwej.
Sprawiedliwa jest głupia.
Nie mów tak.
Mam kłamać? Ona chce pomóc facetowi, który kiedyś jej nienawidził. Nie, Rojo nie jest godzien pomocy.
Pozwól Justin normalnie się rozwijać. Ciągle musisz wtrącać coś swojego, to nie okej.
Ale ja go nienawidzę.
No i co z tego? Ej, musimy się jeszcze pożegnać z widzami.
Sama się pożegnaj.
Słuchaj, ty przeklęta niebieszczko.
Sama jesteś niebieszczka.
Nie, ja jestem martwa. Ty zresztą też.
Cichaj.
Ech, nasza relacja to jakiś żart.